Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy czwartek, dwudziesty siódmy dzień marca, dwunasta już wybiła. Dajcie znać, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Proszę pamiętać, że wszystko to, co mówię i pokazuję, ma charakter tylko i wyłącznie edukacyjny. Nie są to porady, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to moja prywatna opinia, moje prywatne zdanie na temat sytuacji technicznej na rynkach finansowych. Inwestowanie wiąże się z dużym ryzykiem. Proszę o tym pamiętać. Przechodzimy już do wykresów, do tego, co ważne, dlatego że tutaj mamy zaatakowany poziom, który jest bardzo istotny, bo mamy sto sześćdziesiąt jeden Fibo. Zresztą mówiliśmy o tym, że jednak ta przewaga na gazie ziemnym już od doby kilku dni była i tutaj jednak cena po pierwsze zbliżała, tak dochodziła do poziomu i po, jakby w konsekwencji sam poziom też zaatakowała, więc bardzo ładnie to wygląda. sto sześćdziesiąt jeden, tutaj mamy Z Z B, jest też bardzo ważne wsparcie, czyli połączenie takiego gotowego setupu Z Z B, czyli tutaj zobaczcie szczyt, cena reagowała wcześniej tutaj na zasadzie testu tego dołka z trzeciego, no i mamy ponowny atak właśnie z tym wzmocnieniem sto sześćdziesiąt jeden. Bardzo ładne wsparcie, okolice trzy osiemdziesiąt na gazie w tym momencie to jest próba obrony, więc proszę o tym pamiętać, że to wsparcie techniczne wzmocnione poziomem Fibo faktycznie się tutaj znajduje. Jeżeli chodzi o rynek K K, przechodzimy do H jeden. Tutaj Wam pokażę pewnego rodzaju zmyłkę, taką pułapkę, która może się jeszcze według mnie pojawić przed zejściem w dół, bo są dwa takie scenariusze. Proszę zobaczyć. Jeżeli mamy ostatni dołek, nawet wczoraj mówiłem na milionowym portfelu, pod to wszystko było tak ładnie i precyzyjnie rozpisane w kontekście głowy z ramionami połączonej z Wyckoffem. Nie wiem, czy oglądaliście. Jeżeli nie, to proszę materiał nadrobić, bo tam pokazałem układ na spadki, a tu mamy formację, ale odwróconą, czyli odwrócona głowa z ramionami, tak zwane O R G R, lewe ramię, głowa prawe. To jest to, czego się troszeczkę obawiam, bo widzę, że rynek tutaj K K gdzieś ten poziom może zaatakować i pytanie, co dalej, no bo to wsparcie, zobaczcie, jednak było tu, tu był dołek, początek tego miesiąca, te ataki były, no i teraz formacja, która wygląda znajomo, prawda, czyli prawe ramię, Na FIBO, już Wam pokazuję, bo jak sobie pomierzymy e, P O F A, czyli pomiar tej ostatniej fali wzrostowej, proszę zobaczyć, co mamy bardzo blisko, jest położenie sześćdziesiąt jeden i osiem, więc naprawdę te wsparcie, on, no, poziom jest troszeczkę o, wyżej, natomiast głowa z ramionami to jest granica błędu oczywiście, tak, bo to wszystko wypada bardzo blisko siebie, e, więc to wsparcie techniczne tutaj, te okolice sześć tysięcy, e, przepraszam, osiem tysięcy pięćdziesiąt, osiem tysięcy sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi o ropę W T I, tu sytuacja też jest bardzo ciekawa, bo na czterogodzinówce proszę zobaczyć, że walczymy. No, walka oczywiście z Fibo, nie ma przypadku żadnego. Po pierwsze mierzenie zewnętrzne, to co mamy między innymi na gazie ziemnym, to co było na ropie, mam nadzieję, że też obserwowaliście ten poziom, bo przecież on był z wyprzedzeniem mocno pokazywany, akcentowany, że to sto sześćdziesiąt jeden stoi, ta blokada w postaci odbicia może być, tak? No i blokada jest, i blokada stoi, okolice siedemdziesiąt przecinek szesnaście. Wzmocnieniem był układ harmoniczny, to są jedne z moich ulubionych setupów, dlatego tak często też je, no czy powtarzam, czy po prostu zawsze jak widzę, to staram się e, dokładnie opisać, żeby te szczegóły wziąć pod uwagę, prawda? Bo oprócz układu harmonicznego liczą się potwierdzenia, liczą się wzmocnienia. Na takim wzmocnieniem e, na pewno jest sto sześćdziesiąt jeden z zewnętrznego mierzenia. Mamy Z Z B, więc tutaj widzę, że ten poziom siedemdziesiąt przecinek piętnaście, taki łatwy do złamania nie będzie. Biorąc pod uwagę czterogodzinówkę jeszcze i, i zasięg tych układów korekcyjnych, bo to jest bardzo ciekawe, w jaki sposób, zobaczcie, rynek te spadki wypełnia. A wypełnia je praktycznie z precyzją aptekarską, bo już mamy kolejny atak, zobaczcie, dolny cień wypełnił, wsparcie łapiemy sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści jeden i możliwy retest Fibonacciego, czyli ponowne dojście, ponowne zaatakowanie sto sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo, które jak widzimy wzmacnia układ harmoniczny i jest troszeczkę wyżej. A jeżeli chodzi o gaz ziemny, już był tak, zobaczmy surowce i towary, dzisiaj troszeczkę od końca, ale a niech tak będzie. Jeżeli chodzi o silver, tu mamy podbicie zygzakiem, piękny setup, e, piękny setup, on troszeczkę tak, z zewnętrznego, z zewnętrznego podbicie było pod siedem osiem, więc bardzo głębokie. Ja przez chwilę liczyłem, że ten punkt, o, tu Wam pokażę, to miejsce, ten górny cień, e, chociaż nie było zgodności, nie, że on spowoduje tutaj taka była troszeczkę e, łamana, co prawda setup taki słaby, taki sobie, ale ten poziom obserwowałem, bo nie wiedziałem dokładnie, co on oznacza. W tym momencie można przypuszczać, że ten siedem osiem sześć był jakby początkiem budowania się, czy też pierwszą częścią układu harmonicznego, układu zewnętrznego, no bo punkt B na siedem osiem sześć to punkt D od razu, pamiętajmy, w układzie motyla jest na sto dwadzieścia siedem, czyli tu mamy piękne zasięgi trzydzieści cztery sześćdziesiąt sześć i na to e, czekam. Wolumen popytowy tutaj się utrzymuje, cały czas jednak tam kontrola, e, czy przewaga popytu jest i no, raczej będzie, bo patrząc na, e, na złocie, czyli na instrumencie, który też jest dodatnio skorelowany oczywiście ze srebrem, czyli chodzą wykresy podobnie, niemalże identycznie niekiedy, No też widać ten moment wyjścia, proszę zobaczyć, tu jest w ogóle sytuacja ciekawa, bo możliwy układ kraba, a układ kraba to jest, zobaczcie, małe fi, punkt B i duże fi sto sześćdziesiąt jeden, tak, czyli tutaj okolice nawet trzy tysiące dziewięćdziesiąt cztery, mamy punkt B, B, C i punkt D troszeczkę wyżej na mierzeniu zewnętrznym. No i na to zwracam uwagę, czy ten układ harmoniczny faktycznie tutaj się znajduje, ale wyżej. No dobrze, przechodzimy już do walut, a może zaczniemy od Bitcoina. E, tutaj widziałem z samego rana jakieś nagłówki takie optymistyczne. Zobaczmy, co tam się dzieje. A, przyznam się, że nie jestem na bieżąco z newsami, co tam się wydarzyło. Oczywiście technika zawsze ma pierwszeństwo, bo po pierwsze te rzeczy są dyskontowane, a po drugie jakby wiemy, co, w co się gra, tak? Co rynek tam powiedzmy wypełnia, jaki setup bierzemy pod uwagę, a już to widać. Mamy F T S-a, małe fi sześćdziesiąt jeden, tutaj właśnie były komentarze odnośnie podbicia. Faktycznie to podbicie może być w okolicy dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesiąt trzysta, dziewięćdziesiąt pięćset maksymalnie. E, mamy szereg oporów, nie sądzę, żeby to takie łatwe było do złamania. Proszę zobaczyć, że tutaj, e, no takie opory są dosyć ważne, bo mamy tu górny, dolny cień, czyli może być zaatakowany. Tutaj mamy troszeczkę niżej, natomiast jak sprawdzimy to z precy-, z precyzją Fibonacciego, no to widzimy, że te mierzenia i te poziomy nie są, e, przypadkowe. Mamy sześćdziesiąt jeden i mamy sto sześćdziesiąt jeden. No i piękne poziomy, okolice dziewięćdziesiąt, tak jak mówię, siedemset, nawet dziewięćdziesiąt pięćset na Bitcoinie. Na to również czekam. Jeżeli chodzi o waluty, e, zobaczmy dolara, dolar złoty, U S D P L N. O, co my tutaj mamy na czterogodzinówce? Zaraz zobaczymy, jak to technicznie wygląda. Tutaj do F T S-a jest daleko, tak? Na dolarze powiem Wam szczerze, za bardzo te zasięgi, e, no duże nie są. Nie interesuje mnie tutaj jakieś zagranie w tym momencie na dłużej, bo proszę zobaczyć, no mało co się zgadza. No mało co się zgadza. F T S-a myślałem, ale F T S to oczywiście małe i duże fi, więc daleka droga. E, sprawdźmy one to one, tak nawiązując do milionowego portfela, który pokazywałem wczoraj i mówiłem o tych dwóch scenariuszach, gdzie zawsze profesjonaliści wykorzystują no, dwa, trzy warianty. No i tutaj jakim wariantem, który powinniśmy wziąć pod uwagę, to jest możliwość realizacji korekty prostej na zasadzie zygzaka, czyli fali A, fali B i fali C, F S sto troszeczkę wyżej, e, niecałe trzy dziewięćdziesiąt dwa. trzy dziewięćdziesiąt dwa, ta równość fal wypada. Dodajmy mimo wszystko mierzenie zewnętrzne, bardzo często te epoki, one się tutaj z tym F S sto, z tą geometrią i tak, i tak zgadzają i te poziomy, te mierzenia się nakrywają, pokrywają, tak? Mamy sto sześćdziesiąt jeden, mamy F S sto, mamy równość fal, więc na naszych oczach ta korekta na dolarze, duża szansa, że jest wypełniana. A zobaczmy E T K, co tutaj się dzieje na eurodolarze. Mamy podbicia, chociaż wolumeny widzę są cały czas podażowe.
E, zobaczmy na H jeden C, tak, popyt słabiutki, moi drodzy, popyt słabiutki. Jeżeli popyt słabiutki, to po pierwsze podbicie, duża szansa, że jednak będzie raczej korekcyjne, czyli idziemy w zygzaka. Po drugie mierzymy na pewno P O F A, bo tutaj te ataki będą istotne, ale nie tylko na sześćdziesiąt jeden, bo to jest poziom, który już jest zaatakowany. Natomiast jakby pułapka i taka mała zmyłka może polegać na tym, że punkt B i punkt D utworzą całość, tak? Kompletny setup, a ten jest wyżej, bo mowa o układzie harmonicznym jeden zero osiem dziesięć, jeden zero osiem dwanaście. Tutaj proszę zwrócić uwagę, że na wysokości tych mierzeń stoją dosyć ciekawe, e, wcześniejsze akcje, e, bo to widać, że cena reagowała, czyli mamy tak zwaną tendencję, czy też punkt odniesienia w postaci chociażby tego dołka, tego, tutaj taki Z Z B troszeczkę łamane, ale cena mimo wszystko, zobaczcie tę strefę, ten obszar Fibonacciego bardzo ładnie, tutaj to widać, tutaj to widać i tu mamy mierzenia wzmocnione układem. Bardzo ładnie to widać technicznie na walutach, więc widzę, że na etku coś się zaczyna dziać. A zobaczmy funta. Na funcie mamy podbitkę. Pierwsze co, pamiętajcie, zawsze oceniamy wolumen. Fibonacci fale, wolumen. Zawsze sobie w głowie należy zadać pytanie, na jakim wolumenie idzie obecna fala. Zgodnie z zasadami, fala Fibo, tak? Od tego oczywiście wychodzimy z mierzeniami, bo zawsze się od tego zaczyna, ale też w zgodności ma iść za ten wolumen, bo jeżeli nie idzie, to widać doskonale, że ten popyt może być chwilowy, może być sztuczny, może być wypełniający najbliższą geometrię one-to-one. Zresztą wczoraj mówiliśmy o tym na milionowym i tutaj mamy one-to-one'a, którego też biorę pod uwagę. Zobaczcie, równość fal, czyli A, punkt B, C na dole, D, F S sto, jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt siedem. Podobnie jak na etku Z Z B jest, tak? Zwróćcie uwagę, ile mamy dolnych cieni. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. No jednak ten poziom jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt siedem, jeszcze raz mówię, z technicznego punktu widzenia, wzmocniony tą geometrią, staje się istotny. No i taka wisienka na torcie, słuchajcie, jeżeli chodzi o potwierdzenie, dlatego mówię, że waluty mega mi się podobają technicznie, no to układ harmoniczny, tak? Proszę zobaczyć. X A B, widzimy wszyscy, punkt B na sześćdziesiąt jeden, druga część układu B, C i punkt D osiem osiem sześć, a to są okolice jeden dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt siedem. Zobaczcie, jak to wszystko się układa. Czy było złoto? Było, Aleksandra, ale możemy sobie szybciutko jeszcze zobaczyć na złocie. Na złocie ten układ, ten układ, przypominam, jest układ kraba. Zobaczymy, D jeden, nie, jest cztery godzinówki. Szybko go pokażę, bo to jest akurat taki układ, który po prostu no, trzeba rozumieć, co się dzieje, żeby nas nie zaskoczył, że jeszcze złoto pójdzie do góry, a my nie będziemy wiedzieli, co się na rynku wypełnia lub jaki scenariusz jest realizowany. Duża szansa na tego kraba, tak? To jest formacja harmoniczna potężna, zewnętrzna. Punkt B sześćdziesiąt jeden, zobaczcie, piękna reakcja była, C i punkt D wyżej, okolice trzy tysiące dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy. No dobrze, przechodzimy już do indeksów. Przechodzimy do indeksów. Szybki rzut oka na S and P. Zobaczmy, co tam się dzieje.
Łapka w górę jeszcze na zakończenie. Kto nie przybił wirtualnej piątki, najwyższy czas dla zasięgów, jak to się mówi, warto to uczynić. E, tu mamy one-to-one'a, mamy e, piękny motyw. No fajnie to wygląda, bo jest sześćdziesiąt jeden. Zobaczcie, jak, jak automatyzacja narzędzi tych najnowszych technologii, jak dużo pomaga, nie? Że te wszystkie strefy już automatycznie są wyznaczane. A, a, a teraz e, przygotowujemy, nie wiem, czy mogę już powiedzieć głośno, czy nie, ale to w kwietniu, algorytm. Algorytm Fibonacciego, no, rewolucja w tradingu. Algorytm matematyczny, gdzie praktycznie jesteśmy w stanie spojrzeć na wykres i zobaczyć, gdzie te okazje przez dużych graczy, w jakich miejscach, na jakich poziomach cenowych są a z dużym prawdopodobieństwem no, wyłapywane, tak? I chodzi tu oczywiście i o mierzenia, i to o miejsca zwrotne, o napływ kapitału, algorytm Fibonacciego. To jest taka formuła matematyczna oparta na modelu ekonometrycznym, uczenie, uczenie maszynowe, A I. To wszystko jest w czasie rzeczywistym. Dosyć duże moce obliczeniowe są potrzebne, więc jeszcze tam to testujemy, ale w kwietniu Wam to zaprezentuję, więc to jest to, na co już się możecie przyszykować, tak? Algorytm Fibonacciego, pierwsza połowa kwietnia, taki jest plan. No dobrze, tu mamy tego one-to-one'a, pięć sześćset siedemdziesiąt, pięć sześćset siedemdziesiąt, one-to-one się na naszych oczach wypełnia. No dobrze, przechodzimy dalej, zobaczmy Nasdaqa. Tak, też mamy pięćdziesiątkę, też mamy dojście do sześćdziesiąt jeden. No ciekawie to wygląda, bo widzę, że cena bardzo ładnie się porusza, reaguje od pięćdziesiątki, dojście do sześćdziesiąt jeden, dziewiętnaście siedemset pięćdziesiąt dwa. Tutaj zwracam uwagę też jednak na te one-to-one, bo proszę zobaczyć i na S and P, i na Nasdaqu, na amerykańskim, ta równość, ta równość fal, ta równość prostokątów jest widoczna i jest wzmocniona FIBO, tak jak powiedziałem, więc fajnie to wygląda. Uważam, że te setupy są do obserwacji, rynek je w tym momencie w naszych oczach wypełnia. Jeżeli chodzi o DAX-a, zobaczmy tutaj lokalne, lokalne układy harmoniczne, to jest taki, powiedzmy, no, motyw przewodni na dzisiejszą sesję, raczej nic tutaj większego nie zobaczymy, ale oczywiście chodzi o to, że te układy są na tyle ważne, że jakby są kompletne same w sobie. O co chodzi? No chodzi o to, że punkt B i punkt D ma być na określonych mierzeniach FIBO. Punkt B mamy na sześćdziesiąt jeden, punkt D siedem osiem sześć, dwadzieścia dwa pięćset, no i punkt D może być jeszcze tutaj niżej, właśnie z taką zmyłką i wykorzystaniem tej zależności, że cena bardzo często dochodzi do pierwszego Z Z B, czyli do punktu B w układzie harmonicznym schodzi niżej do osiem osiem i te reakcje tak naprawdę są i na jednym mierzeniu, i na mierzeniu tym głębszym. Proszę o tym pamiętać. Dobrze, tyle na dzisiaj. Słyszymy się jutro o godzinie dwunastej w samo południe. Dzisiaj, przypominam, spotkanie uzupełniające, bardzo ważne w ramach wyzwania Fibonacciego w wirtualnym trading roomie się słyszymy o godzinie osiemnastej, także maila z zaproszeniem już Wam wysłałem i za chwilkę jeszcze otrzymacie przypomnienie. Dzisiaj godzina osiemnasta, czyli platforma, najnowsze narzędzia, instalacja tego wszystkiego, cały proces wgrania na platformę, żebyście mieli kompletny warsztat pracy. Także słyszymy